Jak widzicie, mamy dwa stanowiska, jeżeli chodzi o przyjmowanie. Mamy też trzecie małe stanowisko, to już jest bezpośrednio dla e, mieszkańca, który na przykład nie zrobił wcześniej opłaty za paszport i chciałby to zrobić tutaj, to robiąc przelew bankowy, e, drukując potwierdzenie, będzie mógł to e, załatwić. Wszelkie formalności, jak to się załatwia, będziemy oczywiście informować na bieżąco, tak żeby mieszkańcy byli przygotowani. Natomiast no, chcieliśmy pokazać nowe pomieszczenie zupełnie, bo one do tej pory nie były y, przeznaczone dla mieszkańców, nie były przeznaczone do użytkowania. Przygotowaliśmy je właśnie specjalnie pod punkt paszportowy i myślę, że w sposób komfortowy, niezależnym wejściem mieszkańcy będą mogli y, korzystać z tych usług. Szóstego uroczyste otwarcie, od siódmego planujemy, że y, będziemy informować na bieżąco, czy już będzie można przyjmować. Myślę, że nie tylko mieszkańcy Głogowa, ale także okoliczni będą zadowoleni z tego otwarcia.
Każdy klient, klient będzie musiał mieć ze sobą wniosek, dowód osobisty i wpłatę dokonaną przelewem bądź przez internet. I wszystkie dane, które będzie miał na wniosku, sprawdza się później zgodność z systemem. Później jest, wykonuje się te paszporty biometryczne, czyli do skanera wkładamy wniosek ze zdjęciem. Zamykamy, skanujemy, wszystko ustawia się tak, jak system podpowiada i później przechodzimy do podpisu, czyli podpis umiejscawia się w ramce, w której też trzeba wykonać pewne czynności, żeby to wszystko się zgadzało tak, jak powinno być z systemem. I później klient przykłada paluszek. Zaczynamy od lewej ręki, od palca wskazującego. Później przechodzimy do prawej ręki, do palca wskazującego, przykładamy też dwa razy, to wszystko jakby komputer zapisuje.